Dziś w tych trudnych warunkach do nagrywania, ponieważ wszystko jest tak ciemne, że aż nie idzie się tu ustawić, nagrywam film o tym, aby Wam opowiedzieć o tym, że na Islandii mamy 12 Mikołajów. Dziś jest 12 grudnia i właśnie tych 12 zaczyna przychodzić do nas. Dzisiejszy pierwszy Mikołaj to jest Stekkjastaur, który jest zwyczajnie kuternogą, ma drewniane nogi, zakrada się tam, gdzie stoją krowy i stara się spić mleko z tych krów. Jest zwyczajnie niedobrym właśnie takim łobuzem. I niewiele z Was wie, ale w Polsce, w niektórych regionach, w niektórych miejscach, w południowej Polsce, wysoko gdzieś tam daleko w górach, zaczyna się również dzisiaj pewna tradycja. Otóż dziś w Polsce spisywane są dni, każdy od 12 do 24 grudnia i będą wróżyły pogodę na każdy dzień następnego roku. Czyli dziś 12 grudnia mamy na styczeń, 13 grudnia na luty i tak dalej. Mało kto o tym wie, daj mi znać w komentarzu, czy wiedziałeś, że taka tradycja jest w Polsce, a jutro przychodzi następny Mikołaj, który będzie przynosił dzieciom prezenty lub ziemniaka, ponieważ na Islandii niegrzeczne dzieci dostają kartofelka do buta, który jest na oknie wystawiony i czeka na te prezenty. 12 Mikołajów, 12 prezentów i trzeba ładnie się zachowywać cały rok, aby przez 12 dni dostać coś przyjemnego. Daj mi znać, czy dziś 12 grudnia na oknie była jakaś niespodzianka dla Ciebie.